Niedługo święta, ten magiczny czas, do którego szykuje się każdy z nas. Kolorowej choinki i kolęd śpiewania, przy wigilijnym stole biesiadowania. By te święta, choć tak zimne, były ciepłe i rodzinne. Hojnego Mikołaja, złotej gwiazdki z nieba, a w nowym roku wszystkiego, czego nam trzeba. Moc prezentów i miłości w nowym roku pomyślności. Z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku Centralne Biuro Śledcze Policji życzy wszystkiego najlepszego.